Teraz posłuchajcie dalej. I za chwilę zobaczycie, co robi Józef i za chwilę my będziemy też, Jasiu, i za chwilę my będziemy też tą rzecz robić. Posłuchajcie. Czasem boję się, bo w pewnych regionach Ugandy żołnierze porywają dzieci. Słuchajcie. Czy u nas zdarza się, że żołnierze porywają dzieci?
Nie. Nie.
No oczywiście, że nie. Igorku, porywają dzieci? Żołnierze czy nie?
Tak.
Porywają? Tak? Żołnierze porywają dzieci?
Nie.
No chyba się Igor pomylił, prawda?
Tak.
Żołnierze porywają dzieci, by służyły w armii, czyli takie dzieci jak, no może nie jak wy, ale troszkę starsze, takie jak Józef, który ma 9 lat. Niedobrzy żołnierze je porywają, jak nie ma rodziców w domu, albo dziadka, ani babci. Zabierają i oni mają służyć w armii. Czyli dają im broń i muszą niestety też być żołnierzami, prawda? Takie małe dzieci, zamiast się uczyć, zamiast się bawić, kopać piłkę, to oni muszą służyć w armii. Największym moim marzeniem było móc się uczyć. Zobaczcie, on chciał się uczyć, a wy czasami tego nie doceniacie, w ogóle starsze dzieci, że możecie się uczyć, a dzieci czasami się nie chcą uczyć, prawda? A zobaczcie, dzieci afrykańskie bardzo chcą się uczyć i czekają na naszą pomoc. Dzięki pomocy jednej z warszawskich szkół, czyli wracamy tutaj do naszej stolicy, do Warszawy, już od roku mogę chodzić do szkoły. W dniu, w którym idę do szkoły, dziadek budzi mnie o 7 rano. Myję się, ubieram w mundurek szkolny i czasem jem śniadanie. A wiecie, co Józef je na śniadanie?
Nie.
Tutaj akurat chyba nie mamy tej rośliny, ale mamy tutaj taką roślinę, która nazywa się maniok. Zobaczcie, do czego ta roślina jest podobna.
Do ziemniaka.
Bardzo dobrze, do ziemniaka, ale jeszcze inaczej. No może do ziemniaka to może nie, no też.
Do marchewki.
Tak, do marchewki, do pietruszki. Z tego robi się takie placki ziemniaczane. Tak jak u nas ściera się na takiej grubej tarce i mamusia Józefa, znaczy nie mamusia, tylko dziadek Józefa i inne mamusie dzieci afrykańskich robią im z tego placki ziemniaczane. A wy lubicie placki ziemniaczane?
Tak.
A z czego u nas robi się placki ziemniaczane?
Mąki.
No z mąki, ale z czego? Co my?
Jajka.
Z jajka, ale co jest takim produktem? Ziemniak.
Ziemniaki.
No właśnie. Tutaj mamy drugą roślinę, która nazywa się balat. Jest to roślina taka czerwona i to jest, wiecie jak się to nazywa?
Nie.
Słodki ziemniak. Bo on, jakbyście go spróbowali, to on ma słodki smak. To jest słodki ziemniak. Zobaczcie, on ma takie ładne kwiaty, bo wiecie, że najpierw to rosną kwiaty, później kwiaty opadają, a tutaj pod ziemią są ziemniaczki słodkie, prawda, Kevinek?
Wow.
Kevin, nie widzisz ziemniaczków? Chodź, pani ci pokażę.
Widziałem.
Chodź tutaj do mnie.
Tam.
Proszę cię, żebyś wstał. Proszę wstać i usiąść ładnie. A inną jeszcze rośliną, którą dzieci i starsi jedzą, nazywa się ta roślina sorgo. Ale tę roślinę nie tylko jedzą ludzie, bo jedzą tylko owoc, natomiast całą trawę, tutaj to wszystko, jedzą również zwierzęta. Czyli to są takie podstawowe rośliny, którymi żywią się Afrykanie. I zobaczcie, tutaj mamy narysowaną taką wizytówkę naszego Józefa. Ja Wam ją zdejmę i pokażę. Chodźcie. Wizytówka taka Józefa. Teraz tak. To jest dziadek Józefa, czyli dziadek i czwórka rodzeństwa. Józef lubi grać w piłkę nożną, tak.
Piłkę.
Marzy o tym, żeby móc się uczyć. Są tutaj narysowane książki, prawda, Jasiu? Chodź do pani. Ja wiem, że ty też bardzo lubisz chyba się uczyć, prawda? I rysować szczególnie lubicie, prawda? Za chwilę będziemy malować. Tu jest jedzenie Józefa, czyli potrawa z tych właśnie produktów zrobiona.
Nie.
Takie placki są ziemniaczane, zrobione z tej rośliny u góry. Tutaj jest zabawa, w którą bawi się nasz kolega z innymi swoimi kolegami.
Lubię rysować.
I bardzo lubi rysować, ale wiecie, bardzo lubi kolor niebieski. Najlepiej Józef lubi kolor niebieski. Ja nie wiem, jaki wy lubicie.
Tak jak Martusia też.
Tak jak, kto to jest Martusia? Twoja siostra, tak? A jaki lubicie kolor najbardziej? Bo Józef lubi...
Ja lubię Żółty.
Ty fiolet, różowy, zielony, żółty, no super.
Ja różowy. A ja żółty. A ja żółty. A ja niebieski.
Dobrze, ale Joseph lubi niebieski kolor.
A ja też.
Też lubisz niebieski, to takim Josephem jesteś. Takim prawdziwym Josephem. Czyli Joseph lubi niebieski kolor.
Ja też lubię niebieski.
A to jest jego taki, zobaczcie, przypatrzcie się, stary dziadziuś. On ma 78 lat, on naprawdę jest bardzo stary. Zobaczcie, Jasiu, zobacz dziadziusia.
Już niedługo i umrę.
Ja wiem, niech żyje jak najdłużej, bo Joseph nie ma mamusi ani tatusia, także dziadziuś dostaje na pewno siły i musi żyć, żeby wychować wszystkie te dzieci. Przecież to nie tylko Joseph, ale wy wiecie, że Joseph ma jeszcze czwórkę rodzeństwa.
No, to dużo.
Prawda? To jest strasznie dużo, no. Właśnie, czyli on jest piąty. Czyli w sumie tych dzieci jest?
5.
Oczywiście, jest pięć.
Jedna cała ręka.
Cała jedna ręka. A jeszcze wam pokażę inne produkty, które Joseph lubi jeść. Może znacie te produkty. No to u nas są w sklepie.
Banan.
No super.
Banany.
To daktyle. No to jest mniej spotykane, może mniej żeście się z tym spotkali, bo u nas są takie daktyle, kupuje się w takim woreczku, w sklepach są. To są takie ze środka powybierane te takie nasionka. To są daktyle. Igorek, chciałam pokazać, co lubi jeszcze jeść nasz kolega Joseph. A ty chyba banany też lubisz jeść?
Ja lubię.
No właśnie.
Ja też. Ja też.
Tutaj mamy oliwki.
Banany.
Oliwki zazwyczaj mamy w słoiczkach. Mamusia czasami nie lubisz?
Ja lubię.
A bo oliwki są słone i nie każde dziecko lubi, bo są oliwki ciemne i oliwki jasne, zielone, prawda? I takie mocno bordowe, aż takie czarne. A to na pewno lubicie.
Pomarańcza.
No właśnie, czyli zobaczcie, Joseph mało różni się od was, bo je pomarańcze, je banany, je oliwki i je daktyle. Czyli to również jest produktem takim, które niektóre dzieci, bo niektóre dzieci nie mogą tego jeść, bo to jest dość drogie w Afryce, ale niektóre dzieci mogą to zjeść, skosztować. A teraz wam jeszcze chciałam przeczytać jedną rzecz, że kiedy Joseph przychodzi, kiedy kończy lekcję, a jest to, Jasieńku, ty kończysz zajęcia i idziesz z babcią do domu około godziny 2 po południu, prawda? Babcia cię zabiera, druga, trzecia, a Joseph kończy zajęcia, lekcje o godzinie 5. I często po szkole gramy z kolegami w piłkę nożną. I zobaczcie, taki sam sport jak u nas. Lub bawimy się w różne inne gry.
A kto tak mlinie
Winne gry. I teraz ja wam pokażę jedną, tylko po polsku zaśpiewaną piosenkę, jaką Józef śpiewa ze swoimi kolegami, kiedy wraca ze szkoły do domu. Dobrze? To musicie teraz wstać. Wstać. Gimnastyka, dobra sprawa, głośno. Wszystkich to zabawa.
W górę,
Przodu i podskok, głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty, głowa, ramiona, kolana, pięty, uszy, usta, nos, głowa, kolana, ramiona, pięty, ramiona, pięty, kolana, pięty, głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy, usta, nos. I kiwamy się ładnie. Pięknie. Teraz Józef ze swoimi kolegami. Gimnastyka, dobra sprawa, wszystkich to zabawa. Do przodu i podskok, głowa, ramiona, głośno.
Kolana, pięty, kolana, pięty, głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy,
Usta, nos, głowa, głośno. Żeby nasz Józef słyszał.
Kolana, pięty, ramiona,
Kolana, pięty, uszy, usta, nos. I ruszamy się ładnie, kręcimy się, kręcimy, kręcimy, kręcimy. I ładnie. Dziękujemy. Widzicie, w taką piosenkę, taką też piosenkę śpiewa nasz Józef, ale ze swoimi kolegami. Prawda? To jeszcze jedną piosenkę wam puszczę, którą też...
A nie sam.
No wiesz, no nie sam, no bo wiadomo, że mówię, że ze swoimi kolegami. A jeszcze ma taką piosenkę, posłuchajcie.
Jestem muzykantem, konszabelantem.
My muzykanci, konszabelaci, ja umiem grać wszyscy.
My umiemy grać.
A na czym?
Na pianinie.
A pianino, ino, ino, a pianino, ino, ino, a pianino, ino, głośno, żeby nasz Józef słyszał.
A pianino, ino, ino, a pianino, ino, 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 a pianino.
A pianino, My muzykantem,
Konszabelantem, muzykanci, konszabelaci.
my Ja umiem grać,
My umiemy grać, a na czym?
Na flecie. A na flecie fiu, fiu, a na flecie fiu, fiu, a na flecie fiu, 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 me. A na flecie fiu, fiu, a na flecie fiu, fiu, a na flecie fiu, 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 me. Jestem muzykantem,
Konszabelantem, muzykanci,
my No, Józef!
Umiem grać, my umiemy grać, a na czym?
A na czym?
Na skrzypcach.
Tak, a na skrzypcach dylu, dylu, a na skrzypcach dylu, dylu, a na skrzypcach dylu, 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 bez.
A na skrzypcach?
A na skrzypcach dylu, dylu, a na skrzypcach dylu, dylu, a na skrzypcach dylu, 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 bez.
A na skrzypcach?
Jestem muzykantem.
Muzykantem, konszabelantem, my muzykanci, konszabelanci. Ja umiem grać, my umiemy grać, a na czym?
Czym?
Na trąbce.
A na trąbce tru, tu, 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 a na trąbce tru, tu, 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 a na trąbce tru, tu, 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 tru, tu, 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 bęc. A na trąbce tru, tu, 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 a na trąbce tru, tu, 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 a na trąbce tru, tu, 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 tru, tu, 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 bęc. A na czym jeszcze Józef może grać?
Na grzechotce.
No właśnie, to sobie zaśpiewamy już sami. Jestem muzykantem, konszabelantem, my
Muzykantem, konszabelantem, my muzykanci, konszabelanci.
szabelanci. Ja umiem grać.
My umiemy grać,
A na czym?
na grzechotce.
Na grzechotce. Jak to wymyślimy? Puku, puk. Jak? Szuru, szuru, na grzechotce, szuru, szuru, na grzechotce, szuru, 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 bęc. Na grzechotce, szuru, szuru, na grzechotce, szuru, szuru, na grzechotce, szuru, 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 bęc. Widzicie? I Józef wymyśla sobie takie właśnie instrumenty i sobie potem porównuje. Na przykład do naszego szuru, szuru, prawda? Szuru, szuru, buru. Dobra, siadajcie, dokończymy jeszcze list i za chwilę przejdziemy do pracy plastycznej, dobrze?
Dobrze.